Kruk, symbol tajemnicy i przemiany. Kruk, ten tajemniczy i inteligentny ptak, od wieków fascynował ludzi na całym świecie. Jego czarny kolor, przenikliwe spojrzenie i zdolność do adaptacji sprawiły, że stał się jednym z najbardziej uniwersalnych symboli w historii ludzkości w ezoteryce, religii, mitologii, filozofii i wielu innych dziedzinach. Kruk był obdarzony głębokim znaczeniem, często kojarzonym z tajemnicą, wiedzą, przemianą i kontaktem ze światem duchowym. Kruk w różnych dyscyplinach ezoteryka. Pośrednik między światami, kruk często postrzegany jest jako most łączący świat materialny z duchowym, jest widziany jako przewodnik poza światach i przekaźnik wiadomości od istot duchowych, symbol mądrości. Ze względu na swoją inteligencję i zdolność do obserwacji, kruk jest utożsamiany z mądrością, wiedzą tajemną i zdolnością do wglądu w ukryte znaczenia zwiastun zmian. Czarny kolor kruka kojarzy się ze śmiercią i odrodzeniem, co czyni go symbolem przemiany i nowych początków. Gnożą, boska iskra. W niektórych gnostyckich systemach wierzeń, kruk był postrzegany jako ucieleśnienie boskiej iskry uwięzionej w materii, znajomość tajemnic kosmosu. Kruk był uważany za posiadacza tajemnej wiedzy o kosmosie i jego tajemnicach. Duchowość, symbol indywidualnej podróży. W wielu tradycjach duchowych kruk symbolizuje indywidualną podróż duszy w kierunku oświecenia, ochrona przed złem. W niektórych kulturach kruk był uważany za strażnika przed złymi siłami i negatywną energią. Mistycyzm, symbol syntezy przeciwieństw, jako ptak łączący niebo i ziemię, światło i ciemność, kruk jest symbolem syntezy przeciwieństw i jedności wszystkich rzeczy. Alchemia, proces transformacji. W alchemii kruk był często kojarzony z procesem transformacji materii w złoto, symbolizującym duchowe doskonalenie. Kabała, drzewo życia. W kabale kruk może być związany z różnymi sferami drzewa życia. W zależności od konkretnego systemu. Filozofia, symbol nieświadomości. W psychologii analitycznej C G Junga kruk jest związany z ciemnymi aspektami psychiki, symbolizując nieświadomość i instynkty, symbol mądrości. W innych systemach filozoficznych kruk jest nadal postrzegany jako symbol mądrości i wiedzy. Psychologia, cień. W psychologii jungowskiej kruk może symbolizować cienia, czyli te części naszej osobowości, które tłumimy lub odrzucamy. Inteligencja i adaptacja. Kruk może również reprezentować naszą zdolność do adaptacji i rozwiązywania problemów. Hermetyzm, klucz do tajemnic natury. W hermetyzmie kruk jest często postrzegany jako posiadacz klucza do tajemnic natury i kosmosu. Mity i legendy, przewodnik poza światach. W wielu mitologiach kruk pełni rolę przewodnika poza światach, podobnie jak w egipskiej mitologii, gdzie był związany z bogiem zmarłych, Anubisem, zwiastun wojny i śmierci. W niektórych kulturach kruk był kojarzony ze śmiercią i wojną, co wynikało z jego zwyczajów żerowania na padlinie. Religie, symbol słońca. W niektórych religiach kruk był uważany za symbol słońca i odrodzenia, bóg wojny. W niektórych kulturach kruk był utożsamiany z bogiem wojny.